Z nami Janusz Pindera. Dzisiaj gościmy na treningu medialnym Tomasza Adamka. Jak pan oceni Tomka? Wiadomo, że Tomek nie pokaże wszystkiego, ale to, co pan widział, jak się panu podobało?
To znaczy, tutaj raczej w połączeniu z tym, co powiedział Kuba Chycki o tych całych przygotowaniach, to myślę, że na pewno jest lepiej niż przed ostatnim pojedynkiem. Te parametry wszelkiego rodzaju są zdecydowanie lepsze. Po tym, co pokazał Tomek, no ciężko, ciężko jest co, co, cokolwiek powiedzieć. No wiadomo, że te e, nogi nie są takie, jak były kiedyś i tu tego raczej się chyba specjalnie nie poprawi. Natomiast ważna chyba jest ta wytrzymałość szybkościowa, żeby on mógł to, co będzie, to, co lubi robić, a więc duża częstotliwość lewych prostych plus w miarę takie, powiedziałbym, efektywne przemieszczanie się w ringu trwało skutecznie jak najdłużej. Myślę, że ta walka potrwa długo, także to będzie mu bardzo potrzebne. No w sumie troszkę poruszamy się we mgle po omacku, bo tak naprawdę nie wiemy, co pokaże Molina. Molinę to właściwie znamy też tylko z wyrywkowych e, e, informacji, które docierają gdzieś daleko z Weslako, że się bardzo solidnie przygotowuje, że szybki, że mniej waży niż w pojedynku z Wilderem i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie puścić na YouTubie, zobaczyć, jak wygląda tego walka z Wilderem, wspomnieć walkę z Areolą, która trwała krótko, ale początek może nie był najgorszy. Natomiast zobaczymy na tym tle, jak będzie wyglądał Tomek, bo tak naprawdę Tomka walczącego na poziomie no, takim w miarę solidnym, no to już prawie nie pamiętam, bo to jest dobrze ponad dwa lata temu, to jest te ostatnie rundy walki z Głazkowem, bo wtedy jeszcze rzucił się do ataku, do odrabiania strat, bo potracił tam sporo punktów w początkowych rundach, ale tych strat oczywiście nie odrobił. Także, a lata lecą, a lata lecą i ja pamiętam, jak po, że po walce z Chambersem, którą wygrał z trudem, ale, ale wygrał moim zdaniem, chociaż no, miał łatwe zadanie, bo Chambers był kontuzjowany, walczył właściwie tylko prawą ręką, lewa była kontuzjowana, to e, bodajże powiedziałem w jednym z wywiadów, że Tomek lepszy już nie będzie. No ale oby był taki, jaki był kiedyś, to być może to na Molinę jeszcze wystarczy. Chociaż na pewno, jeżeli ten Molina y, zaprezentuje się tak jak w najlepszych momentach walki z Wilderem, to będzie problem.
Ci wielcy zawodnicy mają czasami problem, żeby odejść w odpowiednim czasie. Czy to, co robi teraz Tomek, pana zdaniem oczywiście, bo wiadomo, że nie możemy mówić Tomkowi, co on ma robić, to jest jego życie, jego kariera. To się panu podoba? Czy myśli pan, że już raczej, gdyby pan mu doradzał jak przyjaciel, to raczej by jednak skończył po salecie?
Tomek nie chciał odchodzić, ja go rozumiem, po tej walce, byłem u niego w szatni po walce przegranej ze Szpilką.
On Szpilkę, co było jego ogromnym błędem, zlekceważył. Przygotował się fatalnie albo inaczej, w ogóle się tej walki nie przygotował. Taka jest prawda i, i, i wypadł fatalnie. I był takim, powiedziałbym, przegranym człowiekiem wtedy w szatni po tej walce. Zresztą po walce z Głazkowem również, ale po walce z Głazkowem to był przede wszystkim wynik potwornego zmęczenia fizycznego. On wypruł z siebie ostatnie siły w ostatnich rundach, to nie wystarczyło. Ale e, wtedy po tej walce przegranej ze Szpilką chyba był bliski już ostatecznego pożegnania się z ringiem. Myślę, że gdyby nie ta propozycja Mateusza Borka, to na ring by nie wrócił. A tak to przyjechał, zmienił klimat, zobaczył, że jest fajnie. Tak się złożyło, że poznał wspaniałego chłopaka, jakim jest wielkiego specjalistę w swoim fachu Jakuba Chyckiego. I to jakoś wszystko zaiskrzyło i zaowocowało tym, że przede wszystkim Tomek odzyskał wiarę w to, że jeszcze może się ładnie z tym ringiem pożegnać. Kiedy to pożegnanie faktycznie nastąpi, to, to nie wiadomo. Myślę, że tak osobiście moim zdaniem ta walka z Saletą była niepotrzebna. Wtedy już powinien być chyba trochę inny rywal, no ale też trzeba zrozumieć względy marketingowe, biznesowe. Ja w ogóle sobie takiej walki nigdy nie wyobrażałem. No. A z drugiej strony, kiedy jakby już do niej doszło, to wyobrażałem sobie taki scenariusz, że Tomek przyjeżdża bardzo słabo przygotowany i tak sobie daje radę, ponieważ, no mówię, no jest prawie dziesięć lat młodszy, zupełnie inna szybkość, a Przemek to już jest dawno, dawno temu skończona bajka i mógł się bić tylko z kimś takim jak on, a więc zawodnikiem po przejściach mających już to, co najlepsze za sobą, czy z Andrzejem Gołotą. Natomiast ta walka z Saletą właściwie jeszcze bardziej zaciemniła obraz sytuacji, bo z drugiej strony były sygnały, zresztą sam to byłem e, chyba dwa razy w Łomnicy, widziałem, widziałem sparingi wtedy Tomka i, i, i byłem bardzo ciekawy, co pokaże, no a walka nie pokazała nic, bo tak naprawdę Przemek przystąpił do tej walki z kontuzją i, i nie mogła ona trwać długo. Z drugiej strony, mimo wszystko oczekiwałem, nawet w tych krótkich fragmentach walki, trochę więcej od Tomka. Także nie byłem usatysfakcjonowany tym, co pokazał w tym pojedynku. Tym bardziej z większym zainteresowaniem oczekuję tej walki z Moliną. I ona, myślę, że ta walka w dużej mierze odpowie, czy jeszcze porwie się na coś wielkiego. Ja to nie myślę o walce o Mistrzostwo Świata, o jakiś jeszcze być może jednym pojedynku, o czym marzy Tomek, nie wiem, czy tu w Polsce, czy, czy w Stanach Zjednoczonych, ale być może ta walka z Moliną da mu jednoznaczny sygnał, że naprawdę czas się z ringiem żegnać. Tylko że ja mówię, Tomek miał kilka ciężkich walk w swojej karierze, ale to nie był też pięściarz, który dostawał może poza tym pojedynkiem z Witalijem Kliczką, gdzie należało go po prostu poddać wcześniej, wcześniej tą walkę skończyć, bo to była niepotrzebna utrata zdrowia, bo to nie miał najmniejszych szans na odniesienie zwycięstwa i, i te kilka niepotrzebnych rund odebrały mu sporo tego, czym, czego mógł zaoszczędzić na kolejne lata jeszcze zawodowej kariery. Także mówię, Tomek jest wyjątkową w ogóle postacią. Dla mnie osobiście, jako człowieka, który się całe życie prawie zajmuje boksem, bo jego też znam właściwie od początku jego kariery amatorskiej. I mogę powiedzieć, że gdyby ktoś powiedział mi wtedy, że Tomek <laughs> będzie się bił z kimś takim jak Witalij Kliczko, że będzie walczył o Mistrzostwo Świata kategorii ciężkiej, to bym go wyśmiał. Myślę, że Tomek też by się wtedy mocno uśmiał, bo Tomek przecież yy, najpierw wygrał finał kategorii średniej siedemdziesiąt pięć kilogramów, później przegrał z Józkiem Gilewskim, yy, jak dziś pamiętam, we Włocławku. To był bodajże chyba w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Powtarzam, siedemdziesiąt pięć kilogramów kategoria. Później na szczęście przeszedł do yy, półciężkiej. No i później moim zdaniem za późno przeszedł do kategorii junior yy, ciężkiej, dlatego że to spijanie wagi do kategorii półciężkiej kosztowało go naprawdę bardzo dużo.
Wspomniał pan tak, tylko zahaczył taki temat, na którym ja się niedawno zastanawiałem. Gdyby pana zdaniem ta walka z Witalijem została zastopowana troszkę wcześniej, myśli pan, że ta troszkę i też kariera Tomka by inaczej wyglądała, troszkę zdrowia mu zabrała te kilka dodatkowych rund od, od Witalija?
Ta walka generalnie pokazała, jak okrutny jest boks, bo połączone są w nim te elementy biznesowe, elementy sportowe. Czasami wiadomo, że pieniądze są tak duże, że nie można odmówić. Tak było w przypadku propozycji dla Andrzeja Gołoty walki z Lennoxem Lewisem, chociaż tam oczywiście sytuacja nie była tak, wydawało się, beznadziejna, jak dla Tomka w przypadku walki z Witaliem Kliczką, bo tam nie brakowało głosów, że Andrzej Gołota jest faworytem w walce z Lennoxem Lewisem. Dla mnie nie był po tych dwóch bardzo trudnych mentalnie pojedynkach z Riddickiem Bowe. Natomiast świetnych boksersko oczywiście. Natomiast dla, dla Tomka Adamka, dla, dla mnie przyjęcie tej walki no było no, skokiem do basenu bez wody. Z góry jakby zdawałem sobie sprawę, że tylko cud może dać zwycięstwo Adamkowi, ale z drugiej strony, jak sobie uświadomiłem i uświadomiłem, jakie są pieniądze, to, to, to były pieniądze liczone w milionach dolarów, nie w setkach tysięcy, to wówczas można zrobić. Ale mimo to można było zminimalizować ryzyko tego pojedynku. Na pewno inaczej się przygotować, na pewno przyjechać te dwa, trzy miesiące wcześniej do Polski, chociażby mieć taki obóz, tylko że kto miałby go wtedy zrobić tam, w tamtym czasie. Nie było w ogóle takiego pomysłu. Natomiast później to wszystko, co działo się wokół walki przed samym pojedynkiem, też było takim, powiedziałbym, no, sporo, sporo było moim zdaniem błędnych decyzji podejmowanych przez sztab związany z Tomkiem Adamkiem. No i później przyszła sama walka ze znakomicie przygotowanym Witalijem Kliczko. Na, na tamte czasy, na ten wiek, jaki wtedy miał Witalij, to naprawdę był kapitalnie przygotowany. To jest tak samo jak Travis Walker, którego tutaj mamy w Łomnicy. To jest zupełnie inny Travis Walker niż ten Travis, którego pamiętamy z pojedynku W Prudential, prawda? Tam, no, nie, nie, miałem te, tego, tego pojedynku właśnie z Tomkiem, kiedy miał Tomka na deskach, niewiele brakowało, by to się dla Tomka źle skończyło. Tomek najczęściej miał, po, spotykał się z zawodnikami, którzy w walkach z nim naprawdę prezentowali bardzo dobrą formę, chociażby Estrada, prawda? Był świetnie przygotowany do tego pojedynku, to była dla niego jakby ostatnia szansa, przegrał i tak naprawdę zniknął ze sportowej mapy boksu amerykańskiego i, i światowego. Także no, ciekawy, ciekawy jestem. A co do tego przerwania walki, wiem, że Roger tam chyba chciał tą walkę zatrzymać, ale, ale był tam jeszcze protest, żeby jednak pociągnąć dla publiczności tą walkę dłużej. Moim zdaniem to była błędna decyzja, bo tam padały bardzo ciężkie ciosy. Gdyby Tomek był mniej odporny na ciosy, po prostu by pad został wyliczony, a on się trzymał. On, on, on po prostu nawet pod tak potężnymi uderzeniami jak uderzenia Witalija Kliczki się nie ugiął, choć oczywiście został pokonany w sposób absolutnie brutalny, bezwzględny. I po raz pierwszy zobaczyłem Tomka po tamtej walce innego. Odczuł te ciosy, doszedł do siebie błyskawicznie. Następnego dnia rano już był tym samym Adamkiem jak zawsze. I drugi raz był ten moment kryzysowy po walce, to była walka z Głazkowem. Wyczerpany totalnie w szatni, na granicy omdlenia. To był Adamek przegrany nie tylko mentalnie, ale i fizycznie również bardzo poważnie. I to były takie kamienie milowe, myślę, w jego karierze w kategorii ciężkiej.
Aleksander Pawłow to jest taki dosyć znany rosyjski dziennikarz i on mi opowiadał, że Witalij Kliczko na dobrą sprawę przed Tomkiem, to, o tych wcześniejszych walkach, to on tak prawie w ogóle nie trenował. Wyszedł na sparring czasami, a z kolei Bild napisał po walce, że podobno miał odważniki dwa razy po chyba półtora kilograma w spodniach i podobno tak naprawdę ważył chyba coś sto sześć kilogramów.
No to jest ciekawe, bo ja powiem szczerze, ja też Witalija e, e, znałem od początku lat dziewięćdziesiątych, jeszcze jak przyjeżdżał na sparingi kickbokserskie z Przemkiem Saletą, później komentowałem jego walkę finałową, półfinałową podczas Mistrzostw Świata w Berlinie. W dziewięćdziesiątym piątym roku tam w finale przegrał z Aleksandrem Liozinem, zresztą tym samym Liozinem rok później na Mistrzostwach Europy w Vejle przegrał jego młodszy brat Władimir, ale pokonał go w półfinale Igrzysk Olimpijskich. No i, i później śledziłem go przez cały czas jego zawodowej kariery i miał później już trochę słabsze momenty, łączył przecież to wszystko ze swoją karierą polityczną, a w tej walce z Tomkiem był po prostu naprawdę, naprawdę znakomicie przygotowany. Był tak szybki, że byłem absolutnie zaskoczony, że jest aż tak szybki. No oczywiście zawsze to jest na tle zawodnika. Tomek nie był tak dobry, jak, jaki liczyliśmy w sensie szybkościowym, bo być może gdyby był taki Tomek, powiedzmy, ten połączenie cruiser z ciężką, jak, jak w walce z Gołotą, to być może trochę by zdołał pouciekać przez kilka rund przed Kliczką. Natomiast wtedy Tomek był dosyć wolny, ospały, natomiast Kliczko był fantastyczny, cudownie skracał ring, do tego jego parametry fizyczne, to, to, to jednak jest naprawdę, to trzeba przeciwstawić coś wyjątkowego, żeby z takim zawodnikiem móc skutecznie walczyć.
Jak pan sobie wyobraża w takim razie, załóżmy, że Tomek po ciężkiej walce wygrywa. Co, co dalej z jego karierą? Bo sam pan mówi, że raczej na tytuł nie ma szans, chociaż teraz ta waga jest stosunkowo otwarta po tej porażce Władimira z Tysonem Furym. Jak pan sobie wyobraża takie idealne rozwiązanie dla Tomasza?
Ja myślę, że e, gdyby Tomek wygrał z Moliną, a na przykład Głazkow pokonał, co oczywiście już jest kwestią, e, już jest, już wiadomo jak to się, co, co się wydarzyło w pojedynku z Charlesem Martinem, to wówczas taki pojedynek Głazkow rewanżowy, Głazkow Adamek był możliwy. No ale to mówię, to odkładamy ad acta, bo takiej walki na pewno w najbliższych kilkunastu miesiącach być nie może, chociażby z uwagi na rehabilitację i bardzo poważną kontuzję Głazkowa, który zresztą też tym mistrzem świata nie został. Dzisiaj waga ciężka rozwija się tak dynamicznie, że każda kolejna walka może przenieść absolutne przetasowania. Poczekajmy do walki z Moliną, bo ta walka, myślę, w odróżnieniu od walki z Sletą, pokaże nam naprawdę, w jakim miejscu jest Tomek Adamek, czy on jeszcze w ogóle jest w stanie myśleć o naprawdę dużej walce, czy raczej, jeżeli to o jakimś godnym pożegnaniu. Także oby wypadł jak najlepiej w pojedynku z Moliną, ale myślę, że wszyscy doskonale wiemy, że to może być, bo to nie ma żadnych pewników w tej sprawie, to może być dla niego bardzo trudna walka.
Niedawno oglądałem sobie archiwalne e, zapisy Charlesa Martina z ringów olimpijskich. Jak zacząłem, z kim on przegrywał na ringach olimpijskich, nawet na krajowym podwórku, to sam zacząłem się drapać po głowie i już nie wiem, co o nim myśleć. E, niektórzy kibice tego Martina trochę nie doceniają, być może niektórzy go przeceniają, bo tak na dobrą sprawę nie wiemy tego. Jaka jest pana opinia, bo pan na pewno żyje tym boksem, kocha ten boks, analizuje ten boks. Jak pan sobie ogląda te walki Martina, które na ringach zawodowych stosunkowo dobrze się prezentuje, tak? Myśli pan, że to byłby dobry kierunek, czy, czy ten Martin rzeczywiście jest niedoceniany?
Nie, nie, nie. Martin, Martin moim zdaniem jest niedoceniany, chociaż mimo wszystko stawiam na Anthony'ego Joshua w ich najbliższym pojedynku. Z uwagi na szybkość, niesamowity atletyzm Joshua i myślę, że ma więcej talentu czysto bokserskiego, ale Martin jest bardzo niewygodnym rywalem. To jest zawodnik o znakomitych parametrach, do tego świetnie wykorzystuje odwrotną pozycję. Generalnie i na amerykańskich ringach, i myślę, dotyczy to również Adamka, który tak już dzisiaj w połowie jest zawodnikiem polskim i amerykańskim, bo jednak tam przebywa sporo lat, ma amerykańskiego trenera, który mu wpoił trochę inny styl boksowania, właściwie może nie, nie tylko, całkowicie inny styl boksowania niż przed laty boksował z Andrzejem Gmitrukiem. Ta absolutnie boczna pozycja, która wyklucza pewne rzeczy, a też chroni go przed, przed innymi, powoduje, że w walce z Mańkutem, tak wysokim Mańkutem o takim zasięgu, Tomek, który ma problemy jednak w walce z zawodnikami leworęcznymi, co pokazała nie tylko walka z, ze Szpilką, ale również pokazała walka ta z Chambersem, kiedy Chambers po kontuzji musiał jakby zmienić swoją pozycję, bo wówczas zaczynał wszystkie akcje tą jedną zdrową ręką, czyli prawą, tak jak Mańkut. I, i wtedy Tomek miał, miał sporo, sporo problemów, choć wydawało się, że powinien zakończyć pojedynek dosyć pewnie. A więc raczej w walce z Martinem specjalnie bym go nie widział. Z Wilderem też nie byłoby łatwo. No, Tyson Fury, gigant, prawda? To, to jednak to różnica warunków fizycznych potworna, którą można by zniwelizować tylko jakąś no, nieprawdopodobną szybkością w stylu Davida Haye'a, prawda? Także tego, tego najlepszego Davida Haye'a, który jeszcze miał do tego czym uderzyć, a mimo to nie podjął ryzyka w walce z Władimirem Kliczko, jak pamiętamy. Także spokojnie, ja jednak, żeby cokolwiek mówić dalej o Tomku Adamku, muszę zobaczyć walkę z Moliną.
Teraz jest sporo zamieszania wokół tej e, walki z piątego marca Lukasa Browna z Rusłanem Czagajewem. Powiedzmy, że ten pas, nie, nie, nieważne do kogo trafi, myślę, że Tomek byłby faworytem mimo wszystko w konfrontacji i ze starym Czagajewem, który z walki na walkę wygląda coraz gorzej, i z bardzo prostym Lukasem Brownem. I teraz moje pytanie do pana, czy zabawa w te pasy regularne, interimy i te inne sprawy, dziwactwa, gdzieś medialnie by się na pewno to sprzedało, bo można było to nazwać walką o Mistrzostwo Świata. Jest jakaś dobra droga?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem te pasy to są półpaski, to są nie mistrzowskie tytuły, tylko wicemistrzowskie czy brązowe medale, bo przecież no nie można nazywać kogoś mistrzem świata, dlatego że ma pas regularny, jak nad nim jest ktoś, kto jest super czempionem, jest prawdziwym mistrzem tej kategorii. To jest wszystko ze względów marketingowych, biznesowych. Tutaj chyba cały świat boksu poszedł zdecydowanie w złym kierunku. Nie ukrywam, to mi się nie podoba, tak samo jak nie podobają mi się umowne limity wagi w walkach mistrzowskich. Niech sobie będą w walkach takich, nazwijmy to, towarzyskich, prawda? Natomiast w walkach, kiedy chodzi o tytuł, no to nie wygłupiajmy się. Jeżeli ktoś z uporem chce walczyć w limicie sto pięćdziesiąt pięć funtów, wiadomo o kogo chodzi, Canelo Alvareza, a później waży ponad sto siedemdziesiąt, no to jest jakaś kpina. A później słyszę głosy prezydenta W B C, który opowiada tutaj o różne rzeczy, ale to już mówię, temat na dłuższe opowiadanie, bo tutaj można by się rozwinąć, jeśli chodzi o tą konfrontację ewentualnie z najlepszymi pięściarzami boksu olimpijskiego. Mam trochę inne zdanie niż Mauricio Sulaiman, ale